A wy nie macie takich rozkmin? Że fajnie by było sobie jeszcze tak z rok posiedzieć, pochillować, małymi kroczkami wejść w świat?
Wiesz, każdy ma swoje tempo.
A nie będziecie tęsknić za tym wszystkim, co tu mamy?
Poloneza, czas zacząć!
Tato?
No, byczku.
Dziadek, napadłbyś ze mną na Ministerstwo Edukacji?
Ty się skup i notuj. Będziesz potrzebował przynajmniej pięciu ludzi.
W tym roku matury będą oceniane przez system informatyczny. Komputer sprawdzający matury mieści się na czterdziestym piętrze. Planujemy włamać się do budynku ministerstwa.
Możecie żyć tak, jak chcecie, albo tak, jak wam każą.
Będę się zawijał.
Przecież dopiero przyszedłeś.
Ale matura się zbliża.
Trochę saletry, glinu i BUM! Kapujesz?
No nie bardzo.
No właśnie.
Ej, no co ty robisz?
Zaufaj mi.
Trochę ryzykowny ten plan.
Dobry wieczór, chłopcy.
Musimy znaleźć sposób, jak dostać się do budynku ministerstwa. Jakieś pomysły?
Lusia!
Pamiętajcie, wszystko w waszych rękach.
Wiceministra jest w windzie.